Chciałabym Wam przedstawić historię, która wydarzyła się w niedalekiej miejscowości, a dokładniej w niewielkiej wsi.
Kiedy na tych terenach była Puszcza Nowodworska.
W Nowym Dworze Podlaskim stał rynek, na którym kiedyś stała bardzo mała wioska.
Ostatni traktor zaparkował do swojego garażu.
Studnia, która jest w parku, to środek Nowego Dworu. Dawno, dawno temu, przed drugą wojną światową, wrzucali do niej złoczyńców.
Żył tam pewien młody mężczyzna, który zakochał się w córce szamana.
Młodzi wybiegli jak najprędzej z domu, udając się z wizytą do księdza. Ksiądz przybył, aby wyświęcić to miejsce.
Cały Nowy Dwór pokryła warstwa liści i zgniłych gałęzi.
Nagle w studni pojawiła się czerwona woda, która przypominała krew.
Myśleli, że to przez nowe miejsce, ale ze studni dochodziły zarówno dziwne odgłosy.
Pewien mężczyzna także był ciekawy, co w niej jest, więc wszedł na dno.
Kwiaty wokół niego oplotły go i wciągnęły pod wodę.
Ostatni dzwon kościelny zabrzmiał w ich uszach i nadeszła chwila ataku.
Tą wioskę dopadł wirus.
Do tej pory słychać płacz dziecka i wołanie o pomoc.